Bardzo się cieszymy, że jesteście Państwo z nami po raz kolejny, po raz trzeci w tych okolicznościach, bowiem ogłaszamy uroczyście i informujemy o trzeciej edycji United Session, zlotu youtuberów i Festiwalu Nowej Muzyki w ramach programu projektu, który uruchomił, prowadzi samorząd włocławski, czyli Weekendu Młodych. Serdecznie witam pana prezydenta, doktora Marka Wojtkowskiego.
Dzień dobry.
Witam dyrektora artystycznego festiwalu United Session, pana Michała Kaczorowskiego, Kaczoreksa. I witam artystkę, panią Julię Szczepańską. Proszę Państwa, zlot youtuberów, Festiwal Nowej Muzyki i United Session to właściwie trzy wydarzenia, trzy przedsięwzięcia, które postanowiliśmy w tym roku także połączyć, skondensować. W ubiegłym roku osobno był United Session, natomiast w tym roku, ponieważ kończymy projekt już właściwie na przełomie marca i kwietnia, postanowiliśmy zorganizować te wydarzenia, te trzy wydarzenia blisko siebie, przy sobie, żeby było bardzo duże przedsięwzięcie w sposób taki naprawdę wystrzałowy zaprezentowane, żebyśmy zgromadzili w naszych obiektach dużą liczbę odbiorców. Już wiemy, że będzie duża, bo bardzo dużo osób się do nas zgłasza z całej Polski, z zagranicy, także no, liczymy na to, że rzeczywiście frekwencja będzie bardzo duża. Panie prezydencie, czy mogę prosić o przede wszystkim przypomnienie, skąd ten program, skąd pieniądze, bo przecież finansowanie mamy wspólne i co robimy w tym roku?
No, drodzy Państwo, <clears throat> przede wszystkim dużo zostało już powiedziane. No ja serdecznie zapraszam. Weekend Młodych, 8-9 marca, tak jak pani dyrektor powiedziała, kondensujemy to właśnie w ciągu tych dwóch dni kilka różnych wydarzeń. To jest przede wszystkim wydarzenie dla ludzi młodych i bardzo się z tego cieszę, bo zależy nam, żeby Włocławek był też postrzegany jako miasto nowych możliwości, prawda, gdzie młodzi też mogą fajnie spędzić czas przy okazji różnych aktywności. Także 8-9 marca. Projekt oczywiście, finansowanie tego projektu z funduszy norweskich, trzecia edycja. W tej edycji oczywiście już ostatnie takie spotkanie młodych, ale zapewniam Państwa, że zrobimy wszystko, żeby kontynuować ten cykl tych wydarzeń, bo widzimy po prostu, jakim cieszy się zainteresowaniem. Przyjeżdżają tutaj młodzi ludzie, goście z Polski, ale i z całego świata, można powiedzieć, a na tym nam bardzo, bardzo zależy, żeby później mówiono właśnie w taki ciepły sposób o naszym mieście, o Włocławku. Taka jest też rola samorządu. Także już dzisiaj serdecznie zapraszamy i na pewno będzie bardzo wiele się działo i nikt nie będzie się nudził, o czym powiedzą też goście, młodzi artyści, którzy biorą udział, którzy to organizują.
Młodzi artyści.
I za to też serdecznie pragnę podziękować pani Julii, panu Michałowi, oczywiście Centrum Kultury Browar B, pani dyrektor i wszystkim pracownikom też, którzy przyłożyli mnóstwo pracy, żeby te pieniądze pozyskać i ten weekend młodych, czy te weekendy młodych po prostu zostały wkomponowane w cały cykl wydarzeń. Także będzie się działo i serdecznie zapraszam.
Michał, powiedzmy o tym, co w programie United Session. Michał Kaczorowski, który jest tancerzem, nie trzeba reklamować tej marki, bo rzeczywiście jest to marka sama w sobie, który po raz trzeci zgadza się, aby być na United Session dyrektorem artystycznym.
Tak, dzień dobry. <clears throat> Z ogromną przyjemnością czuję i chciałbym zaznaczyć to, że bardzo się cieszę, że zarówno pan prezydent, jak i całe Centrum Kultury Browar B wspomina o młodych ludziach i że kierujecie tę uwagę właśnie do młodych ludzi, bo to oni są głównymi odbiorcami tego przedsięwzięcia i takim papierkiem lakmusowym dla całego tego wydarzenia i to jest fantastyczne, bo tak jak ja dostawałem co edycję jakiś feedback, zwrot informacyjny od głównie tancerzy, od artystów nie tylko z Polski, ale z Europy i z całego świata. Tak w stosunku do zeszłego roku też bardzo cieszę się, że dotarły do mnie pozytywne opinie ze strony młodzieży, jak bardzo podobała im się cały weekend młodych i to, co było w połączeniu z Dniami Włocławka i tak samo to, co działo się na United Session.
Michał, ale co roku robimy troszeczkę United inaczej, prawda? W tym roku też będziemy mieli niespodzianki.
Tak. Tak, już do tego zmierzam. Więc tak jak co roku będziemy mieli różne niespodzianki, tak w tym roku kolejny raz zjeżdżają się tancerze z całego świata. Te dwie ostatnie edycje bardzo mocno wypromowały też i Włocławek, i to miejsce Centrum Kultury Browar B jako miejsce, gdzie warto przybyć, z czego bardzo się cieszę. A jeżeli chodzi już o sam harmonogram, czyli zmierzając do szczegółów, pierwszy raz w tym roku będziemy gościć pana o ksywie Popin Pete, który współpracował z Michaelem Jacksonem. Co roku, tak, to jest nowa postać, której nikt się nie spodziewał. Mr. Wiggles co roku największy chyba autorytet w dziedzinie kultury hip-hop i w dziedzinie tańca, który tańczył w teledyskach Missy Elliott na przykład. Kolejny raz mamy też gościa z Korei, który do nas przyleci i będzie też sędziował, jednocześnie też poprowadzi warsztaty.
W tym roku również zdecydowaliśmy się na osobę, która będzie sędziowała, współsędziowała hip-hop, która wygrała u nas pierwszą edycję United Session i od tamtego czasu zbudowała sobie też bardzo duży autorytet w Europie tym, co robi, bo to, co osiągnęła u nas, to nie był jej jedyny sukces. Mianowicie mówię tutaj o Andrzeju Styles z Ukrainy, autorytet breakingu, komercyjnie mówiąc breakdance, który będzie już w tym roku na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, Po One. Z tego co wiem, będzie też jednym z sędziów tam. Rademenes, rekordzista Guinnessa we freestylu, który u nas poprowadzi, będzie współprowadził cały United Session, łącznie z raperką Ryfą, która z kolei będzie również częścią openingu, czyli otwarcia samej imprezy w sobotę, który nazwaliśmy Opening Rap Show, ponieważ poza nią, nie wiem, czy ja mogę to ogłosić, Marcin, już? Czy ja mogę opowiedzieć o Zosi?
Ogłaszamy, ogłaszamy. Tak.
Tak, o Zosi możemy mówić.
Tak, okej, więc tak?
Ja to wprawdzie miałam powiedzieć, ale mów. <laughs> Nie, oczywiście.
To przepraszam, ale już mi tak wszystko idzie.
Płynnie przechodzi.
Tak. Więc Opening Rap Show, gdzie główną artystką, zaprosiliśmy główną artystkę, aktorkę, jak i raperkę z serialu Infamia, z serialu Netflix, Zosię Jastrzębską. Nie wiem, czy ktoś widział, jeżeli nie, to warto nadrobić.
Polecam.
Znajduje się chyba, jeżeli dobrze pamiętam, w top 10 najczęściej oglądanych seriali i filmów na Netflixie.
Do którego filmu wtrącę, utwory napisała Ryfa, tak?
Tak. Tak.
To jest ważne, która u nas także będzie.
Ryfa napisała do tego utwory. O, mamy Zosię właśnie wyświetloną na ekranie. Jest to główna aktorka tego serialu i one razem będą częścią, całą prezentacją, będą robiły swój performing przy openingu. Potem mamy walki taneczne jak co roku, popping, hip-hop, all styles i breaking. W tym będzie też live show Mofaka, który jest naszym DJ-em poppingowym, który współpracuje ze Snoop Doggiem i generalnie tutaj gdyby nie długie rozmowy i jakieś kontakty, to nigdy w życiu też by się nie udało go zaprosić do Włocławka, ale cieszę się, że będziemy mogli go gościć. On też bardzo wiele osób przyciąga swoją osobą. I reszta DJ, czyli Kido, czyli Plesz, czyli Niacho, który rok temu sędziował hip-hop i chyba Nikt tak jak on, który w tej kulturze jest od lat, a jednocześnie jest DJ-em, też pod względem muzycznym nie będzie lepiej znał tego środowiska i w tym roku zagra hip-hop. Na samym końcu, może i nie na końcu, ale poniekąd tak, bo po przerwie, a przed finałami, tak jak w zeszłym roku, staramy się, pracujemy nad głównym performancem z jedną z najbardziej znanych i utytułowanych tancerek hip-hopu, Moniką Łaskarzewską, ksywa Żurek, która jeździ też po świecie, sędziuje zawody i wspólnie z nią będziemy przygotowywali specjalny performance z wykorzystaniem technologii hologramu, który rok temu tak wszystkich zachwycił.
Znaczy to będzie performance Michała Kaczorowskiego, Kaczoreksa i właśnie Moniki.
I Moniki.
I to będzie nasza taka wisienka na torcie, proszę Państwa, podczas United Session. Ważne jest też to, w jaki sposób my przygotowujemy się do tego festiwalu, bo to są wielomiesięczne przygotowania. Julia w tym uczestniczy, prawda? I jak wczoraj przeczytałam na naszej grupie United Session 2024, ile już teraz mamy zgłoszeń tancerzy, prawda, Julia, to naprawdę serce rośnie.
Przez pierwsze 45 minut przyszło około 750 zgłoszeń. Gdy ja zaczęłam je przyjmować, one ciągle
Napływały?
napływały, ciągle napływały i tak naprawdę gdzieś tam po 3 godzinach myślę, że tak udało mi się już przyjąć i mieć tych wiadomości poniżej 800, <laughs> więc myślę, że tak około 1000 i to dalej rośnie. Już mamy zgłoszeń i na warsztaty, i na zawody.
Ja może proponuję, żebyśmy powiedzieli o tym, co będzie się działo w niedzielę, bo ty, Julia, rozpoczniesz, prawda, niedzielne wydarzenia.
Tak. Jeżeli chodzi o muzyczną część festiwalu, ja właśnie ją rozpocznę jako debiutantka. Niektórzy mogą mnie gdzieś tam kojarzyć z zespołu rockowego, coverowego Heaven Rock, ale gdzieś tam hip-hop stał mi się bliższy i trochę się przebranżowiłam. I aktualnie właśnie robię swoją autorską muzykę hip-hopową. Tak, i to będzie jeden z moich pierwszych koncertów właśnie z autorskimi utworami, także mam nadzieję, że się spodoba. Potem wystąpi już weteran w sumie naszego festiwalu, czyli Zayli i w tym roku wystąpi on w duecie z Kabano i to są, oboje są włocławianinami, tak więc rozpoczniemy gdzieś tam lokalnymi artystami.
Oglądam.
No i Zayli z Kabano wypuścili ostatnio już swój drugi wspólny numer.
I Zayli, jeżeli chodzi o taką wyjątkowość ich duetu, to Zayli gdzieś tam bardziej skupia się na tekstach i na tym, żeby emocje przekazać, a Kabano najpierw się skupia na tym, żeby bujała się głowa, a potem wchodzą jakieś tam przekminy, także myślę, że ich duet będzie bardzo interesujący. A jeżeli chodzi o gwiazdy takie główne, które u nas wystąpią, bardzo zresztą popularne, ja sama bardzo jestem podekscytowana, to ogłosimy dzisiaj, ale później wraz z artystami razem ogłosimy to na social mediach, także warto wyczekiwać.
Jula, proszę zdradzić.
Nie mogę. <laughs> Nie mogę niestety.
Nie teraz, nie teraz.
<laughs> Dokładnie.
Za jakieś 2-3 godziny.
A jeżeli chodzi o taką, że tak powiem, stałą obstawę festiwalu, o ludzi, którzy są z nami od samego początku, będzie to Jakub Ciąpała, który zawsze nam tą imprezę prowadzi. Oprócz tego Antony Eska i DJ, przy którym naprawdę wszyscy zawsze się świetnie bawią, co w tamtym roku było naprawdę super wydarzeniem, bo ja sama się właśnie ze wszystkimi w pierwszych rzędach bawiłam. Będzie to DJ Sztuka. Także zapraszamy bardzo serdecznie.
Proszę Państwa, w ramach zlotu youtuberów w niedzielę, bo Julia mówi tutaj o koncertach, części koncertowej, w ramach zlotu będą z nami także jeszcze tacy ludzie jak Patec Wariatec. To wśród młodzieży to jest w tej chwili tak, hit.
Jesteśmy starzy.
Oraz Keep the Beat, który to jest człowiek, który prowadzi kanał o koszykówce na polskim YouTubie i też jest bardzo popularny wśród młodzieży, wśród ludzi młodych, którzy interesują się tą dziedziną. Także cieszymy się bardzo, że udało nam się z tymi ludźmi nawiązać współpracę i że rzeczywiście u nas w niedzielę także się oni pojawią. Natomiast w sobotę będą youtuberami, będą także tancerze właśnie, o których mówiłeś.
Tak, tak. Myślę, że warte jest tutaj zaznaczenia dla osób zainteresowanych wydarzeniem pod tytułem United Session, jak i koncertem muzyki nowej, że w tym roku udało nam się tak wszystko poukładać, stworzyć cały harmonogram, by wszystko odbyło się w jeden weekend. Także dla osób zainteresowanych jednym i drugim wydarzeniem będzie możliwość, żeby doświadczyć tego wszystkiego w jeden weekend. Także czeka nas weekend pełen wrażeń już 8 i 9 marca w Centrum Kultury Browar B, na co serdecznie i ciepło zapraszam.
A to zasługa Michała i Julii, a my to tylko przystawki.
A my teraz mamy niezłe rozkminy mamy teraz.
<laughs> Mamy takich lokalnych naszych tutaj po prostu ludzi
Kto kim jest? Kto kim jest?
Super.
z tego środowiska. Także ja też, panie prezydencie, jeśli mogę powiedzieć głośno, że przy tym wydarzeniu, przy tych wydarzeniach pracuje cała wielka ekipa Centrum Kultury Browar B. Ja serdecznie dziękuję Marcinowi Michalskiemu, który jest tutaj naszym
No.
Brawo!
koordynatorem.
Marcinowi Michalskiemu, Mai Kochal, która bardzo intensywnie też pomaga i jest niezbędna, żeby wszystkie sprawy finansowo-księgowe też zrealizować, bo jest tego bardzo dużo, proszę Państwa, i całej ekipie z urzędu, Julii Pawłowskiej, prawda, i wszystkim ludziom, którzy są mniej lub bardziej zaangażowani, bo to musi być zespół i ten zespół tworzymy. Michał jest tutaj dyrektorem artystycznym, który ma bardzo wielkie serducho, jak cokolwiek się dzieje, prawda, nieprzewidzianego, a dużo przy takich wydarzeniach spraw nas nadal zaskakuje. To Michał zawsze tak reaguje bardzo emocjonalnie. To jest dobrze, Michał, dlatego że widać, że to serce wielkie jest tutaj i emocje wyciągnięte na dłoń, panie prezydencie, także bardzo się staramy, żeby Weekend Młodych był wydarzeniem, które młodzież rzeczywiście kocha.
Super.
My po tych 3 latach wiemy, że to był strzał w dziesiątkę, panie prezydencie. Jako szefowi samorządu my dziękujemy.
Tylko się cieszyć.
<laughs>